Cześć widzowie. Tym razem film taki przeprosinowy, taki przykry bardzo. Hmm. Ja nie chciałam się zabierać za filmy, ale zdarzyła się taka sytuacja, że zmusiła mnie do tego. Ech. Zaczekajcie, rodzice. Dobra, możemy kontynuować. Nagrywa się? Dobra, ci, bo ja tutaj poważny film robię. No, o ile nic się nie popieprzy, za przeproszeniem. No dobra, jest okej. Mm. No dobra, kontynuujmy. Co się stało takiego, że ja właśnie nagrałam taki film? Bo wczoraj jest, wiadomo jaka jest data, bo widzicie, wczoraj dwudziestego pierwszego napisałam komentarze mm, pod filmem takim, takim no, <laughs> wokalowym, pod jego nutą. A czyją nutą? Barti wstawił film ze swoją rapsową nutą. I tam napisałam komentarze, no ale Lisiasta, ale co, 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 przecież co w tym takiego? Przecież to nic nie jest złego, że piszesz komentarze. No właśnie, zależy jakiej treści, tak? Jo. Pisałam zarówno dobre, jak i złe i zaraz przejdziemy do tych zaraz tutaj, tych złych szczególnie. Pisałam tam na pewno, jak dobrze pamiętam, tak ogólnie pisałam... Mm, zacznijmy może od tych bardziej dobrych. Jak dobrze pamiętam, to to tam chwaliłam za tą tu, nutę, za ten rytm, a film to wiadomo, to ogólnie, jak dobrze pamiętam. A do tych bardziej zło-dobro dobrych to były takie, że ja porównywałam do swojej cringe'owej rap, cringe'owego rapu, co pamiętacie, jak jesteście starymi widzami, że robiłam rap charytatywny, bo, bo, bo tak szczerze mówiąc, no wokal był słaby, tak? Słaby był. I, i ja to porównywałam do swojego.
I przez to cisłam bekę, bo to porównywałam i miałam taki, taki, taki dystans taki do siebie i tak, taki dystans, że, że no porównam do tego i miałam po prostu be- bekę, bo to cringe'owe, tak samo jak u mnie i tak dalej. Ale on tego nie zrozumiał, uznał to za, za złe, że tak ten, że tak zrobiłam. Było to złe, bo pff, ja to robiłam na spontanie, ja to robiłam od tak po prostu, a on robił to z przygotowaniem i jednak zajęło mu to trochę. I poświęcił coś. I... A ja to tak... Ja tak po prostu to tak skrytykowałam, tak, tak napisałam, tak, tak ten... To tak nie miało być. A jeszcze... A jeszcze ten... To tak przypominało, że ja się z niego nabijam. No jeszcze w tych krytycznych, no właśnie gdzie ja właśnie pisałam, że ten wokal był słaby i w ogóle i tak dalej, to, to tam można było wyczytać część tego, że to jest takie, takie śmierdzące, takie toksyczne, że, że ja to tak wybrzmiewa to tak bardziej, że ja się z niego naśmiewam, że go hejtuję, a, a tak nie, nie było. Ja, ja tak nie chciałam. To, ja tak nie chciałam, a te komentarze mówiły coś innego jednak. Niby tam pisałam coś tam, tak jak zawsze, no tam, tam chwaliłam, jakąś krytykę dałam, ale tam coś brzmiało jednak coś kiepskiego, no coś chamskiego. Za ostro skrytykowałam i, i temu tak ten. A jeszcze ten człowiek ma tak słabą, słabe podejście do krytyki, ale ech, ja wiem, że no kurczę, no, no to, to jest też nauczka dla was, żebyście byli odporni na krytykę, ale też dla mnie, bo trzeba uważać z krytyką, strasznie cholernie trzeba uważać z krytyką, bo, bo można z, za bardzo przeciągnąć linę, nie? To dosłownie.
Też nie wszyscy ludzie też, też charakterowo, no nie wszyscy mogą temu podołać. To jest normalne. Tak z żartami cholernymi. Nie, nie zawsze jest... Od, nie, nie każdy żart jest odpowiedni na daną tą sytuację czy osobę. A ja to spartoliłam. Ja, ja ten... Ten... Nie... Nie doceniłam rychtych tego filmu, tego utworu, a jeszcze do tego człowieka przypadkowo skrzywdziłam i ja się z tym kiepsko czuję. Uff. Jeszcze też myślałam, że miał z tego trochę hecę, ale jak napisał X D cringe'owe i takie tam, a on po prostu się wkurzał, on chciał mi oddać. O może to było kiepskie, to co ja zrobiłam. Ja nie wiedziałam, że robię coś złego, a, a robiłam złego. Mm, jak to ten... Eee, masakra. To jest najgorsze w sumie, to jest takie okropne. No dobra, no. Muszę w końcu powiedzieć to zdanie, tak? Przepraszam ciebie, Barti, za to, że to zrobiłam. To pa.